Ja respię na lepce.
Dobra, ja siedzę w buszu.
Widzę.
Ziomek na moim czole!
Wow, wow, wow.
Tam, jak wejdziecie, tam jeden ziomek kampi z P90. Jak wchodzisz tylnym wejściem do lewego budynku, to tam nie pchajcie się, bo on was zabije. Zresztą trzeba mu granata pofundować. Ja mu tam pofunduję.
Ej, no!
Już mu tam zarzuciłem granata.
Ej, położyłem się i mnie zabił.
No bo to tak jest, gwoźdź, jak gramy w Battlefielda.
Deska, jak ja gram w BF-a, co?
Respię na pieczara.
Dobra, ja na razie kampię tutaj w tym budynku. I ja nie wiem, dlaczego oni się respią na naszym respie.
A, zabili mnie.
Idą?
No nie wiem, oni są w budynku.
Ja cię nie wymasuję, bo ja nie gram tą klasą.
Uwaga!
O shit, spadłem. Wow, wow, są na dole, ich tam jest czterech.
No, uwaga.
Ja spadłem przypadkowo przez piętro.
No. No i co?
To ich tam jest pełno.
Ej, ziomek się sklinował w tym tym.
Respię na tobie, pieczar, żyj tam.
Ale ja mam akwazumbę gdzieś, wiesz? Akurat.
Co?
Aquazumbę.
Aquazumbę?
No, pieczar. Ale może jakieś dobre...
Nie słuchajcie, bo rozmawiam z mamą.
Ale może jakieś dobre dupcie będą te aquazumbe.
Ej, dobra. Ej, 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 ej. Tu biegnie ziomek.
Nie weź mikrofon, tylko stąd wyjdźcie i tyle. Gram teraz!
<laughs>
Jestem pierwszy!
<laughs>
Jest!
Weź, Matek!
Co?
Ty się śmiejesz jak naprawdę.
No i co, a ty jesteś głupia.
Serio.
Macie, ja tu zabijam ludzi, nie mogę się teraz nie śmiać.
<laughs> Ja to zabiję. Tak.
Ja tutaj walczę! Wojna trwa!
Ej, bo tu idą do... <laughs> Jezus. Ej, idzie.
Jezus, ile ich jest!
Dobra, a ja
No co ty robisz?
<laughs> Granaty! Miotaj granata!
robię przynajmniej innego, a nie.
Jest! Jest! Zabili mnie!
Kurczę, już miałem wchodzić na lepkę.
Jezu, jest!
Nie.
Rzuciłem granata, ale...
Ej, ich tam było z 10, człowieku.
Bo jak nie więcej. Czekaj, wracam granata.
No ja rzuciłem, ale nie zdążyłem. Gwoździak respię na tobie, żyj tam.
No, żyję, żyję. Dobra, ja tam lecę, nie? Z moim DAO. Coś tam.
12.
Ojej, to...
Woźniak, woźniak.
Szlak! Babcia do mnie dzwoni!
<laughs> Jaki dzwonek.
Shit!
Uwaga, tył, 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 tył.
Hej, babciu. No hejo.
Masaż.
Ja nic nie wiem, ja jestem biedny.
Kurczę.
Padłeś?
Mhm.
Kurde. Znowu się przesrało. Idę na lepkę, lepka, leż tam i nic nie rób.
To jest restauracja?
No, leż tam, leż tam. Okej, wbiłem.
Lecę, lecę.
Aha, okej. Kiedy?
Chodź szybko od drugiej strony tej, od tej, gdzie oni się cofają.
Dobra, idziemy za pieczarem. Ej, to czekajcie, ja idę przodem, bo ja mam shotguna, to jak coś, to będziecie mnie po prostu ten... Wskrzeszać, nie?
A to będą twoje imieniny.
Uważaj, uważaj, uważaj tam. No.
Wow, dostałem ładunkiem C4.
Ładunek C4, ale nas zwyczaił. Kuba.
<laughs> Co chciałeś powiedzieć, Kuba?
Nie.
Ale nas wyczaił.
Dobra, tam jest. Nie będę oddawał.
Dobra, ja jestem na... Wow, ale żeś mnie postawił, lepka.
Nie, nie będę oddawał. Ameryka, tu jest wojna. Co się śmiejesz? Jak to? Taka to prawdziwemu. Może wojna to nie jest.
No, Maciek nie.
Uwaga, granat, granat.
Są jakieś chyba żarty.
Ja zjem to, co będzie. Zjem schaba, co ja chłop, jestem schaba.
Fuck, granat!
No nie wiem, z nim może być troszkę ciężko, no.
Jestem piąty.
No git.
Nie, zjem schaba normalnie. No, on to no...
Idę trochę w dół, idę w dół. O, idą tu, idą tu.
Nie, nie ma go, bo on teraz trenuje.
Którędy idą?
No. Za tobą są, albo obok ciebie.
O kurczę, granat, granat, granat.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Ale tam frytki będą?
Nie wiem, przytrzymaj jak najdłużej, byleby moglibyśmy się... Trzymaj, przytrzymaj.
Dobra, padł. Ej, rzuć mi tu ten.
Dobra, jestem na tobie. Teczkę?
No.
No, frytki tak.
Bo mi się apteczki <laughs> skończyły.
Za chwilę się powinno zrobić.
No.
Idę z drugiej strony, zobaczę.
Dobra, nie wiem.
Idą tu! Z drugiej strony.
Dołem czy... Aha.
To są kurczaki, albo filet z kurczaka.
Ach, padłem.
Dobra, to idę na rozstawienie.
Mam 55 do 40.
Ja mam 59 do 43.
Tak.
No. Nieźle, nieźle.
No, powiem wam, że idzie nam dzisiaj.
Dobra, leć tam i ja się zrespię na tobie.
No, ja jestem już Dobra,
No.
Możesz się
Dobra. Biegnę już za tobą.
Wrzucajmy granata tam do budynku, jak najwięcej.
Uwaga, bo tu jest ziomek. Dobra.
No to fajno.
Uuu, uwaga, nie wchodzić do budynku po lewej.
Spoko, spoko.
Albo rzucać tam od razu granata. Oni tam stoją na wejściu, oświetlają się latarką.
No, no.
Idę na gwoździaka.
Okej. Uważaj, bo tu jest ich... No właśnie. Wow.
WTF.
Tam do tego baru? Aha, do domu. No okej, tylko to musisz tam jeszcze później
Uważaj, tutaj na górze jest ziomek.
Ja nie będę pamiętał.
No ale tam jest ich pełno, ja nie wiem, ja padłem, możesz mnie zmasażować.
Już, już. To jesteś ty? Tak, to jesteś ty.
Tak.
No. Okej.
Lepka, ty tam pilnuj tego, ja pilnuję wejścia.
Jest.
Rzucałem granatami, uwaga.
No to jeszcze nie mamy wyników, nie wiadomo. Konferencję. No, nie wiem, po prostu jej wypadła, no.
62-41, chłopaki.
O, ładnie, ładnie.
No już za niedługo, jeszcze.
Wow, dostałem z góry tam. Ach.
Okej. Hejo.
Nawalają znowu, tak.
Jak moja babcia dużo mówi, kurwa, gramy.